Gramy i wygrywamy. Już wielkimi krokami zbliża się 29. finał Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy. 31 stycznia w niedzielę wy, wolontariusze, wyruszycie na ulicę Prudnika i innych miejscowości gminy Prudnik. Jest to finał z głową, podczas którego będziemy zbierać pieniądze na laryngologię, otolaryngologię i diagnostykę głowy. Będzie to finał inny niż te, które znacie do tej pory. Inny nie znaczy gorszy. Nie liczy się kolejny rekord, nie liczy się to, ile zbierzemy pieniędzy w Prudniku, ale liczy się każda złotówka w waszej puszce. Postarajcie się, aby było ich jak najwięcej. Uważajcie na siebie, zachowujcie dystans, zakładajcie maseczki, chrońcie usta i nosy. Przed kwestowaniem postarajcie się obejrzeć film, który ukaże się na naszej stronie facebookowej Prudnickiego Ośrodka Kultury oraz na Facebooku Sztab Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy w Prudniku. Tam Powiatowa Komenda Policji w Prudniku przygotowała instrukcje dla wszystkich wolontariuszy. Prudniczanie, mam nadzieję, że jak każdego roku wasze serca będą wielkie. Siedziba Prudnickiego Sztabu Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy tym razem będzie działała w ratuszu. W godzinach od 13 do godziny 19:30.